Aborcja, część druga, czyli trudne przypadki. Zapraszam. Witajcie, jestem Ksawery i to są Rozkminy Polityczne, program, w którym staram się analizować i przybliżać Wam istotne zagadnienia polityczne. Jeżeli jest to coś dla Was, to zachęcam Was bardzo serdecznie do subskrybowania kanału na YouTube oraz do polubienia strony na Facebooku. Dziś kontynuujemy temat aborcji. Dla tych, którzy nie widzieli poprzedniego odcinka, zalecam bardzo mocno obejrzenie go dla pełnego kontekstu. Dziś będziemy analizować tak zwany warunkowy argument pro-choice. Co to znaczy? Kontynuujemy z założeniem, że pełnoprawna osoba ludzka rodzi się czy powstaje od momentu zapłodnienia i będziemy analizować sytuacje, w których wedle niektórych osób, nawet przy tym założeniu, aborcja byłaby usprawiedliwiona. Czyli zastanawiamy się, kiedy można poświęcić inne życie ludzkie. A zatem dla powracającej widowni i dla tych, którzy lubią żyć niebezpiecznie i nie obejrzą poprzedniego odcinka, aborcja, część druga. Zapraszam. Warunkowy argument pro-choice jest argumentem konsekwencjalnym, czyli takim, który zakłada, że moralność, jak i zasadność prawna powinny być rozpatrywane na bazie konsekwencji. Czyli to, co prowadzi do lepszego rezultatu dla ogółu, jest dobre. A w kontekście aborcji oznacza to, że nawet jeżeli zarodek, płód jest istotą ludzką o równych prawach dorosłej osoby ludzkiej, to w jakichś sytuacjach zabicie tej osoby byłoby usprawiedliwione ilością cierpienia, którą byśmy w ten sposób uniknęli, czy ilością szczęścia, którą byśmy wygenerowali. Jest to tak naprawdę rachunek zysków i strat. Oczywiście pamiętając, że porównywanie abstrakcyjnych wartości i praw jest samo w sobie bardzo trudnym zadaniem. Argument konsekwencjalny, czy warunkowy argument pro-choice ma tak naprawdę kilka wersji. Pierwsza z nich głosi, że jeżeli dziecko na wskutek swojego przyjścia na świat ma doświadczyć jedynie krzywdy i cierpienia, to lepiej, żeby się nie urodziło. Na przykład są wady rozwojowe płodu, w wyniku których nienarodzone dzieci nie dożywają porodu, a jeżeli się urodzą, to umierają w relatywnie szybkim czasie po porodzie. Na przykład taki zespół Patau powoduje niedorozwój mózgu i wielu innych kluczowych organów wewnętrznych. W wyniku tego większość dzieci z tym zespołem nie dożywa porodu, a jeżeli się urodzi, to przeważająca większość z nich nie przeżywa więcej niż kilka miesięcy, w międzyczasie żyjąc w dużym cierpieniu. Pytanie, czy w przypadku zdiagnozowania takiego zespołu aborcja jest uzasadniona? Jeżeli jesteśmy skłonni odpowiedzieć tak, to dlatego, że kieruje nami właśnie chęć ograniczenia cierpienia. Dziecko i tak skazane jest na śmierć i cierpienie. Cierpieć będą też jego rodzice, którzy będą musieli je pochować. Wynika to z założenia, że nie tyle życie samo w sobie jest wartością, ale dobre życie. Cierpienie jest co prawda nieodzownym elementem życia, może być przejściowe lub edukacyjne. Niektórzy uważają wręcz, że pewne typy cierpienia są nieodzowne dla rozwoju.
Ale jest też cierpienie nieodwracalne, bezcelowe i śmiertelne. W tym drugim przypadku ukrócenie życia można pojmować jako rodzaj łaski. Jednak pada tu często oskarżenie o stosowanie tzw. aborcji eugenicznej, czyli formę dyskryminacji, której celem jest uśmiercenie płodu uznanego za mniej wartego życia. Oczywistym przykładem takiej eugeniki jest na przykład dokonywanie aborcji na podstawie płci dziecka, rasy, ale także różnych upośledzeń. Jednak eugenika z założenia jest próbą naprawy natury i eliminacji niechcianych, często arbitralnych cech. A im upośledzenie płodu poważniejsze i bardziej śmiertelne w skutkach, tym zarzut o stosowanie eugeniki jest, moim zdaniem, mniej zasadny, gdyż nie dyskryminacją, a chęcią uniknięcia cierpienia dziecka zazwyczaj kierują się osoby, które zdecydują się na taką aborcję. Motywacja, jak i cel działania są zgoła inne od eugeniki. Niektórzy porównują taki rodzaj aborcji do eutanazji, ale to nie jest do końca trafiony przykład, bowiem w przypadku eutanazji, i zignorujmy na chwilę pytanie, czy eutanazja powinna, czy nie powinna być legalna, zasada polega na tym, że osoba świadomie musi podjąć decyzję o własnej śmierci, czyli eutanazja jest formą samobójstwa. W przypadku aborcji w tym kontekście mówimy tak naprawdę o cudzobójstwie, czyli o podejmowaniu decyzji za kogoś, kto tej decyzji sam podjąć nie może, a nawet nie jest dostatecznie rozwinięty czy świadomy, żeby ją podjąć. Także dla liberałów ten konkretny przypadek stanowi spory problem. Możemy oczywiście na poziomie emocjonalnym absolutnie zrozumieć, dlaczego ktoś chciałby zdecydować się na aborcję w tym przypadku, ale na płaszczyźnie proceduralnej mamy pewne problemy. Pamiętajmy, że wciąż zakładamy na potrzebę dyskusji, że mamy od zapłodnienia do czynienia z pełnoprawną istotą ludzką. Druga wersja warunkowego argumentu pro-choice skupia się na kosztach zdrowotnych dla matki. W przypadku zagrożenia życia matki na szalę kładziemy dwie równoważne wartości. Życie dwóch osób ludzkich. Próba wartościowania, które z tych żyć jest bardziej wartościowe, jest nieco szalonym zajęciem, noszącym moim zdaniem znamiona eugeniki, jeżeli nie szaleństwa. Decyzja o tym, czy jesteśmy gotowi i chętni oddać za kogoś życie, należy tylko i wyłącznie do nas. Tak, w wypadku wojny jesteśmy powoływani do obrony współobywateli, lecz jesteśmy zmuszani do obrony i zabijania przeciwników. I choć szanse śmierci są wysokie, nie jest ona koniecznie pewna. Także można argumentować, że służba wojskowa nie zmusza nas wprost do umierania, a do zabijania. Prawo do życia jednej osoby natomiast nie niweluje naszego prawa do życia. W przypadku zderzenia dwóch równych wartości oczywistym jest, że decyzja powinna należeć do nas. Ale nawet jeżeli mowa o zagrożeniu zdrowia, w obu przypadkach obowiązuje tu ta sama zasada, którą akceptują ludzie bardzo odmiennych poglądów, że nikt nie ma prawa siłą od nas brać organów czy krwi do uratowania czyjegoś życia.
Jeżeli ktoś uważa, że w przypadku ciąży, która jest zagrożeniem życia lub zdrowia matki, matka ma obowiązek się poświęcić, to znaczy, że zgadza się również na to, że państwo może dowolnie pobierać organy czy krew od obywateli siłą, gdyż czyni to w imię ratowania czyjegoś życia. Ale konsekwencje takiego myślenia idą o wiele dalej. Weźmy taki bardzo powszechny zapis prawny obowiązujący w wielu krajach, że kto człowiekowi znajdującemu się w położeniu grożącym bezpośrednim niebezpieczeństwem utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu nie udziela pomocy, mogąc jej udzielić bez narażenia siebie lub innej osoby na niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, podlega karze pozbawienia wolności, w Polsce do lat 3. Jeżeli akceptujemy zasadę, która wymusza od nas poświęcenie własnego życia i zdrowia dla ratowania innych, to musimy się zgodzić, że każdy, kto nie skoczy w ogień, żeby ratować swojego sąsiada, ryzykując przy tym swoje własne życie i zdrowie, powinien odpowiadać prawu. Ale większość ludzi, mi się wydaje, zgodzi się, że jest to dosyć chory zapis. Oczywiście, że poświęcenie swojego zdrowia czy życia, albo zaryzykowanie swojego zdrowia czy życia dla ratowania innych osób jest aktem bohaterstwa. Ale próba instytucjonalizacji bohaterstwa, narzucania bohaterstwa jest aktem głupoty. A nawiasem mówiąc, jeżeli ktoś ma już rodzinę na utrzymaniu i kolejna ciąża grozi utratą życia czy trwałym kalectwem, przez co utrzymanie rodziny byłoby zagrożone, no to w tej sytuacji co jest bohaterstwem staje się nieco bardziej skomplikowanym pytaniem. Bohaterstwo jest ciężkie, wymaga ogromnego poświęcenia, wyrzeczeń, wysiłku i w związku z tym nadludzkiej często odwagi. I nie możemy nikogo do tego przymusić. Tak, wartość życia jednej osoby jest wyższa niż wartość pełnego zdrowia drugiej osoby. Ale w analogicznych sytuacjach życiowych nie uznajemy tego za usprawiedliwienie nakazu zapłacenia tej ceny. Uznajemy, że w takich sytuacjach ta decyzja jest autonomiczna. Kolejny argument warunkowy głosi, że zasadność aborcji może być uzależniona od kontekstu społecznego. Co to znaczy? Przypadek pierwszy. Czy kobieta, która pragnie mieć dziecko w przyszłości, może dokonać aborcji teraz, gdy nie jest gotowa być matką? Niektórzy argumentują, że jest to o wiele lepszym rozwiązaniem, bo przyniesie więcej szczęścia jej, jak i dziecku, zapewniając stabilniejszą, bardziej gotową mentalnie i materialnie do macierzyństwa matkę, czy rodziców generalnie. Jednakże pamiętajmy, że wciąż zakładamy na potrzebę dyskusji, że zarodek, płód ma status moralny osoby ludzkiej. Porównywanie jakości życia takiego nienarodzonego dziecka w dwóch różnych okresach życiowych rodziców jest o tyle nietrafione, że nie analizujemy dwóch różnych sytuacji dla tego samego dziecka. Czyli jeżeli przykładowy Piotrek urodzi się teraz, to będzie żył w biednej rodzinie, ale jeżeli rodzice dokonają teraz aborcji, a zdecydują się na dziecko za 10 lat, to ten sam Piotrek urodzi się w bogatszej czy bardziej przygotowanej mentalnie i emocjonalnie do rodzicielstwa rodzinie. De facto porównujemy sytuację dwóch różnych dzieci. Teraz urodziłby się Piotrek, ale za 10 lat będzie to już na przykład Hania.
A nawet nie to, bo Piotrek w tym scenariuszu już jest, a Hania jest tylko hipotezą. Zatem gotowość do rodzicielstwa, lub w tym wypadku jej brak, nie jest mocnym argumentem za legalizacją aborcji. Aczkolwiek jest inna forma tego argumentu. Wiemy bowiem, że matka czy rodzice generalnie są odpowiedzialni za dziecko ekonomicznie, społecznie, zdrowotnie. Argument głosi, że jeżeli rodzice nie są w stanie udźwignąć tej odpowiedzialności z powodu biedy, sytuacji społecznej, może jest wojna albo jakaś inna patologia, bądź nie są w stanie zdrowotnie z powodu problemów mentalnych bądź fizycznych, to aborcja w takiej sytuacji jest uzasadniona tym, że rodziców nie stać na udźwignięcie tego ciężaru. Można tutaj dodać jeszcze kwestię, o której mówiłem na początku, czyli upośledzenie dziecka. Jeżeli mamy do czynienia z bardzo poważnym upośledzeniem, w wyniku którego dziecko nigdy nie będzie samodzielne, no to mamy dodatkowy ciężar wychowawczy, takimi dziećmi jest bardzo trudno się zajmować, a w szczególności na stare lata, w sytuacji, kiedy starszymi rodzicami powinny opiekować się dzieci, mamy sytuację, w której to jest niemożliwe, bo ci starzy rodzice nie mogą często sami sobą się zająć, a muszą wciąż opiekować się tym dzieckiem. Także rozumiemy, że jest to bardzo trudna sytuacja. Ale osoby pro-life mogą dodatkowo argumentować, że jeżeli bieda jest problemem, to rozwiązaniem jest zapewnienie wsparcia finansowego i instytucjonalnego matce czy rodzicom, jak na przykład program 500+ czy coś podobnego, a nie aborcja. Osoby religijne mogą dodatkowo wskazać program Okna Życia prowadzony przez niektóre kościoły czy klasztory, gdzie można anonimowo zostawić niechciane dziecko, czy w ogóle wskazać na możliwość oddania niechcianego dziecka do adopcji. Każde z tych rozwiązań również osiąga cel zdjęcia z niegotowych, niechcących i niemogących z jakichkolwiek powodów utrzymać dziecka rodziców ciężar rodzicielstwa, bez zabijania jakiejkolwiek osoby ludzkiej. Absolutnie rozumiem, że trudna sytuacja społeczna może być argumentem, zwłaszcza na poziomie jakby emocjonalnym, za legalizacją aborcji. Ale czysto logicznie rzecz ujmując, te same argumenty można użyć w argumentowaniu za większą interwencją państwa, większym programem socjalnym czy wspieraniem państwa dla matek czy rodziców generalnie. Można użyć tej samej argumentacji również jako forma presji na Kościół czy jakiekolwiek w sumie organizacje, żeby otworzyć okienka życia w całej Polsce, gdzie tylko się da. I też można tej argumentacji użyć do mobilizacji prywatnych działań. Aczkolwiek zgodzę się, że jeżeli rzeczywiście brakuje infrastruktury instytucjonalnej, społecznej i prywatnej dla wsparcia rodziców, dla których rodzicielstwo byłoby zbyt dużym ciężarem, to nie zostawiamy takim rodzicom, a w szczególności takim matkom, za wiele wyboru poza próbą szukania aborcji nielegalnie. A skoro o tym mowa, to właśnie finalna wersja argumentu warunkowego pro-choice głosi, że nielegalne aborcje prowadzą do większej krzywdy i cierpienia niż legalne aborcje. Co to znaczy? Argument głosi, że aborcji nie da się tak naprawdę wyeliminować. Jedyne, co możemy zdecydować, to to, czy aborcje będą legalne, czy nielegalne. Jeżeli ich zakażemy, to kobiety, które chciałyby dokonać aborcji, i tak ich dokonają nielegalnie. Ale haczyk polega na tym, że nielegalne aborcje mogą często być bardzo szkodliwe dla zdrowia, czy nawet życia kobiet. Czyli nielegalne aborcje zabijają i krzywdzą kobiety. Ale nie do końca ten argument jest taki silny, jak się na pierwszy rzut oka wydaje. Przynajmniej przy założeniu, że pełnoprawna osoba ludzka rodzi się czy zaczyna od momentu zapłodnienia, co jest naszym operacyjnym założeniem od poprzedniego odcinka. Poniekąd dlaczego ten argument nie ma sensu, oparty jest na konkluzjach właśnie z poprzedniego odcinka. Ale dla przypomnienia, ten argument w efekcie brzmi tak. Zabijanie osób ludzkich w sposób nielegalny jest szkodliwe i potencjalnie niebezpieczne dla zdrowia zabijających. Więc państwo powinno umożliwić zabijanie w sposób zdrowy i bezpieczny. Tak pojmowanie sprawy raczej stawia cały nasz system sprawiedliwości na głowie, nie mówiąc już, że w istocie doprowadza do szewskiej pasji ludzi, którzy mają poglądy pro-life. No, jeżeli popatrzymy na to z ich perspektywy, to rzeczywiście widać dlaczego. Zatem podsumowując, nawet zakładając, że pełnoprawna osoba ludzka zaczyna się od zapłodnienia, to wciąż uważam, że istnieją bardzo silne argumenty za przyzwoleniem aborcji w przypadku zagrożenia życia i zdrowia matki. Można argumentować za usprawiedliwieniem aborcji w przypadku bardzo poważnych defektów genetycznych dziecka, aczkolwiek ten argument oparty jest na równaniu szczęścia i cierpienia. Jeżeli ktoś uważa, czy wychodzi z założenia, że życie jest najważniejsze bez tych kwalifikatorów, no to ta argumentacja go nie przekona. No i wciąż w tym wypadku pozostaje problem jakby decydowania o kimś, o czyimś życiu bez wyraźnej zgody tej osoby. No i wreszcie, kontekst społeczny matki czy rodziców nie jest specjalnie mocnym argumentem za legalizacją aborcji. Tych samych przykładów czy argumentów można użyć do walki o większą interwencję państwa, o większą aktywność podmiotów prywatnych czy organizacji pożytku publicznego. Niekoniecznie trzeba zostawać rodzicem, ale to nie znaczy, że w tym celu można koniecznie zabić inną osobę ludzką. Ale, i to jest bardzo istotne ale, cała ta argumentacja i w ogóle ten, jak i poprzedni odcinek są całkowicie oparte na założeniu, że pełnoprawna osoba ludzka rozpoczyna się z momentem zapłodnienia. Dlaczego? No nie dość, że jest to argument czy założenie właśnie obozu pro-life, to również w obozie pro-choice jest masa osób, które wierzy, że akceptując to założenie, wciąż można dowieść siły argumentu pro-choice. Wydaje mi się, że w tym, jak i w poprzednim odcinku pokazałem, że jeżeli obóz pro-choice frywolnie i bez zastanowienia będzie akceptował fundamentalne założenie obozu pro-life, to bardzo wiele przypadków aborcji nie tyle, że jest niemoralnych czy nieusprawiedliwionych, ale jest wręcz kryminalnych. Jednakże mam również przeświadczenie, że pokazałem, że nawet akceptując, że od zapłodnienia mamy do czynienia z pełnoprawną osobą ludzką, to wciąż są pewne przypadki, gdzie aborcja byłaby całkowicie usprawiedliwiona i zrozumiała. I to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Za tydzień ostatni odcinek dotyczący aborcji, gdzie zastanowimy się, czy nasze operacyjne założenie, że pełnoprawna osoba ludzka zaczyna się od poczęcia, jest w ogóle uzasadnione. A w międzyczasie nie zapomnijcie subskrybować programu i szerować ze znajomymi. Do zobaczenia.